Cześć wszystkim, pozdrawiam wszystkie dzieciaki z Kotana, czyli wszystkie dzieciaki z zespołu szkół imienia Marka Kotańskiego w Inowrocławiu. Pozdrawiam też waszych rodziców i pozdrawiam wszystkich nauczycieli, którzy w Kotanie uczą. Kochani, dla was z ogromną radością jedna z bajeczek Jana Brzechwy, być może taka mniej znana, ale równie piękna. Dwa koguty. W Lututowie pod Sieradzem, zresztą wieść tę sprawdzić radzę, żyły niegdyś dwa koguty. Dwa koguty kałakuty. Dwa koguty kałakuty. Dwa koguty kałakuty. Każdy pięknie był obuty i na obie nogi kuty, każdy miał ostrogę złotą, miał ostrogę właśnie po to, by ją mieć, gdy szedł piechotą. Cóż to były za koguty? Każdy z nich miał grzebień suty, każdy piał co do minuty, trząsł grzebieniem. Gdy zaś ucichł, wracał do swych spraw kogucich. Lecz rozumu dwa koguty miały mało. Ze dwa łuty, zresztą miały czy nie miały, nadzwyczajnie pięknie piały. Aż się panny zachwycały, gdy na różne piały nuty dwa koguty bałamuty. Szły koguty ulicami, pobrzękując ostrogami, bardzo godnie, bardzo zgodnie. W pas kłaniali się przechodnie, każdy ich się bał, rzecz prosta. Nawet burmistrz i starosta, nawet wszelka inna władza ze Złoczewa i z Sieradza. A już jeśli o tym mowa, straż ogniowa z Lututowa, chociaż była pełna buty, drżała widząc dwa koguty. Dwa koguty kałakuty. Miała straż orkiestrę dętą, która grała w każde święto, niezależnie od pogody, lecz kapelmistrz, choć nie młody, nie śmiał podnieść swej batuty, kiedy piały dwa koguty. Miały taki plan uknuty dwa koguty kałakuty, że na wiosnę oraz w lecie sprawowały straż w powiecie. Więc na targach i jarmarkach próbowały mleko w garnkach, skoro świt budziły ludzi, a kto w porę się nie zbudził, ten miał cały dzień zatruty. Tak mu piały dwa koguty. Już o 7:00 głośne pianie zwoływało na śniadanie. Ściśle kwadrans przed 12:00 jadło obiad całe miasto. Potem znów koguty piały, dając pianiem tym sygnały, by się sklepy zamykały. A wieczorem o 9:00 rozbrzmiewały wszystkie kąty powtarzanym wprost bez liku kukuryku, kukuryku.
I natychmiast cała dziatwa spać się kładła, gasząc światła. Dużo lat koguty piały, piejąc władzę sprawowały, aż któregoś piątku z rana zaszła rzecz niespodziewana. Jeden z miejskich szałaputów był niegrzeczny dla kogutów. Cóż to, wołał, za zwyczaje, że mi drób na drodze staje? Ja kogutów nie uznaję, ja mam każdy dzień zatruty przez koguty kałakuty. Rozgniewały się koguty, podciągnęły tylko buty, jeden śmiałka kopnął w nogę, drugi w łydkę wbił ostrogę i walczyły z nim dopóty, dwa koguty kałakuty, aż pobity i pokłuty uciekł w pole, klnąc koguty. Ale im poprzysiągł zemstę, więc się zaszył w krzaki gęste, a że był to sam Boruta, znał się dobrze na kogutach. W czas jesiennych złych niepogód szedł na spacer jeden kogut, a gdy miał już dość szarugi, szedł na spacer kogut drugi. Więc Boruta raz wieczorem za drzewami stanął z worem, a gdy kogut szedł, Boruta wór narzucił na koguta i przydeptał jeszcze butem, po czym wór zawiązał drutem. Gdy się drugi kogut zjawił, z nim tak samo się rozprawił. I ten drugi wór z kogutem też zakręcił mocno drutem. Mruknął, to mi się podoba. Wziął na plecy worki oba i do łodzi na bałuty zaniósł w workach dwa koguty. Dwa koguty kałakuty. Tam na targu się wychytrzył i jak drób najpospolitszy sprzedał je handlarzom z łaska, którzy dali ile łaska. Ot i koniec. A Lututów wnet podupadł bez kogutów. Odtąd nikt nie wstawał w porę. Obiad jadło się wieczorem. Straż o cały dzień bez mała do pożaru się spóźniała. Nawet mleko na odmianę było stale fałszowane. Odtąd z rzadka w Lututowie o kogutach ktoś opowie. Były sobie dwa koguty, dwa koguty, kałakuty. Pozdrawiam Was.